No cześć. Dziś o podróży do lat dziewięćdziesiątych i przyjaźniach z dzieciństwa, o tym, że przeze mnie nie wpuścili nas do kina, o zakupach, które robię, kiedy mam P M S i jeszcze Kamil, nie uwierzysz, co się dzisiaj stało.
To się zwaliło aparat.
Nie, nie tym razem. O kilku naszych przygodach. Nigdy o tym nie opowiadałam w internecie, ale jest takie miejsce koło Bielska, z którego pochodzę. Od lat nie miałam powodu ani okazji, żeby tam jechać.
Aha, dobra, i to będzie jako przebitka taka, aha.
Nie, nie. Jako filmik, tak, tak, tak. No wiesz, yy, woda się rusza, Jola siedzi.
Wiem. Tak, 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 okej.
Ale w zeszłym roku odezwali się do mnie dwaj koledzy z początku podstawówki. Spotkaliśmy się i od tego czasu mamy ze sobą kontakt i mam do kogo wracać. Wybraliśmy się właśnie na wycieczkę do Czechowic. Dorastałam już w Bielsku, ale takie głębokie dzieciństwo spędziłam właśnie tam. I z pomocą Romka, mojego przyjaciela właśnie z tamtego czasu, odwiedziliśmy kilka miejsc, które pamiętałam najwyraźniej.
Aha, tutaj i, i tu w prawo. Pamiętam ten sklep. Wydaje mi się, że tak, tam było jedzenie, takie rzeczy.
Tak, tak, tak.
Spożywcze, tak, tak. To były takie pierwsze supermarkety.
Tak.
No nie, że to był taki powiew luksusu, nowoczesności. A tutaj nie wjadę, tu jest zakaz wjazdu?
Nie ma żadnego zakazu, wiesz, Jay.
Ale targowisko się nic nie zmieniło od naszego dzieciństwa praktycznie.
No nie. Totalnie.
Za każdym razem, kiedy tam jestem, jest to dla mnie bardzo sentymentalna i poruszająca podróż, bo w wielu tych miejscach jestem po raz pierwszy od dwudziestu kilku lat. I łączę to, co pamiętałam, z tym, jak to wygląda w rzeczywistości, już takimi dorosłymi oczami. To jest miejscowość robotnicza, fabryczna, górnicza, która zawsze będzie w mojej głowie bardzo ważnym i takim magicznym miejscem mojego dzieciństwa.
You know that I wanna be good for you.
Dobrze!
You know that I wanna be good for you, I do.
Może się przywitasz tutaj, tak?
But sometimes I want what's bad for me. Sometimes I want what's bad, oh, can't you see?
Trochę po wczorajszym dniu, nie że czuję się przeziębiona, ale taka niewyraźna. Muszę pić kawę.
Hmm. I think you know that I care for you.
Jezu, ale to jest po prostu, co taka lampa potrafi zrobić.
I think you know that I care for you, I do. But sometimes I can't be there for me. Sometimes I can't be there, baby, can't you see that I'm just being me?
Mm. Sometimes we just colliding and we keep on fighting, but we'll be okay, 'cause we got unconditional love. Sometimes we just crying, but we'll keep on trying. I know we'll be okay, 'cause we got unconditional love. Damn, I don't wanna be mad on you. No. No, I don't wanna be mad on things you do. But sometimes I need what's best for me. Sometimes I need what's best, baby, can't you see? Can't be there when you weak. No, no, no. Yes, I want you to be here for me. Of course I want you to be here, don't disappear. Sometimes I need you strong for me. Sometimes I need you strong when I'm on my knees. Oh, baby, please.
A, nie mów.
Różnica jak Jola jadąca po wsi <laughs> kontra Jola jadąca po mieście, to jest inna Jola. Different Jola.
'Cause we got unconditional love.
Moim podstawowym założeniem przy nagrywaniu vlogów, tak sobie postanowiłam, jest to, że nie będę nagrywać, nie wiem, wbrew sobie albo jak jakoś kiepsko się czuję. I więc wczoraj sobie odpuściłam i idziemy dzisiaj do Krakowa. Ja mam lekarza. Będę też sobie pracować. Idziemy dzisiaj do kina. Jak się nazywa w ogóle ten festiwal? Krakowski Festiwal Filmowy.
Krakowski Festiwal Filmowy.
I będziemy oglądać film o Simonie Kossak. I mam nadzieję, że nam się też uda dzisiaj pójść na zakupy, ponieważ totalnie brakuje mi ubrań do treningów i cały czas chodzę w tym samym, co nie jest jakby problemem.
Nie wolno, Jola, chodzić w tych samych ubraniach, już mówiłem ostatnio.
Tak, już, już o tym rozmawialiśmy. Ale po co mam się stresować, czy z praniem nadążę, czy nie nadążę. Kurczę, jedne dresy wyprać. Jak co, co dwa dni mam trenować, to nie chcę się tym martwić po prostu. Jeszcze co mogę powiedzieć, to że wczorajsze zakupy, na których kupiłam ogórki małosolne, gorący kubek, rosół i, i co jeszcze jakieś rzeczy.
Zupę pho.
Zupę w proszku, proszku i wiesz co? Wiesz co jeszcze? To warzywo.
A, kalorypa?
To warzywo takie kalorypę. Uświadomiło mi, że zbliża mi się okres, więc to może tłumaczyć moje wczorajsze samopoczucie. Nieco.
Szczerze mówiąc, jestem wkurzona, bo naprawdę biegłam jak głupia tutaj. I co? Kiedy? Ten film jest dopiero w czwartek? Nie wiadomo, czy ja w czwartek dam radę. Jedź tam.
Kupię ci wejściówkę od razu.
No. Jestem załamana. Nic mi dzisiaj nie wychodzi.
Przecież miałeś super poranek.
Nie nagrało mi się nawet moje ćwiczenia na rolkach, bo pamięć mi się skończyła, mimo że wykasowałam pliki, to jeszcze trzeba, kurde, w jakimś folderze ukryte.
Usuniętych w koszu trzeba usunąć.
Ja pierdzielę. Nie wiem. Bardzo chciałam zobaczyć ten film po prostu.
Ja też. Wiesz, że ja nie lubię, wie, mało, mało rzeczy nie lubię, ale jedną z tych rzeczy jest spóźnianie się. Nienawidzę się spóźniać, nienawidzę. Zaczyna brzuch boleć.
Ale nawet do kina, tak?
Nawet do kina, bo nawet jeżeli są reklamy, to nie lubię się spóźniać. No i tak mam, nie? Jakby po prostu nie lubię.
A nie jesteś trochę prześwietlona?
Nie wiem, to będzie chyba vlog, na którym nie dość, że mam P M S, nic mi nie wychodzi. To jeszcze kurde uczę się tych filtrów i lampy i... Przepraszam was za to.
A P A jest czyli substancja A, właśnie z jednej z tych substancji efedryny czy innych. Ona w dwa tysiące jedenastym roku została zakazana w
Jola, jak ty nie dostaniesz okresu dzisiaj lub jutro, to się mega zdziwię.
Uff. Też to czuję. To napięcie.
Ale nie jest źle, ogólnie jest... Yy, jest lejto, no oczywiście.
Bywało gorzej. Nie, po prostu wiesz, no co, czuję się średnio.
No ale...
Czuję się po prostu jak się, ja się czuję. Po prostu denerwuje mnie to, że nie wychodzą mi rzeczy tak łatwo i nie mam czasu, żeby się... Nie mam, nie mam czasu, żeby tak się zastanawiać i po prostu wali mi się wszystko. Ja nie wiem, wczorajszy dzień tak samo.
Nic się nie wali.
Przedwczorajszy dzień...
Był dobry.
Tak, ale czułam to, że nie jestem w stanie tak...
Dobry. Kto to dzwoni?
Taką... O. Dzwonią do mnie nieznane numery ostatnio na mój telefon.
A, tak, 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 tam. To tam, czekaj.
O co chodzi? Strasznie dużo. I przestałam odbierać nieznane numery na telefonie. A to jest właśnie filtr, który kupiliśmy i zakładam go na obiektyw, kiedy jest jasno i wtedy mi nie przebija obrazu. To jest dowód na to, że zbliża mi się okres. A nawet dowody. This is it. Do pełni szczęścia potrzebuję jeszcze jednej rzeczy. Filmu o miłości. W ogóle weźcie, pole-, polećcie jakiś taki totalny film na P M S. Niech te komentarze będą źródłem inspiracji. A jaki mi polecasz dzisiaj film, Kamil?
Serial ci mogę polecić.
No?
Normalni ludzie.
No, dziękuję. Już mamy wszystko. Wszystko mamy, czego potrzebujemy. Chodź.
I miałam już dalej nie nagrywać, ale stwierdziłam, że chyba jeszcze, jeszcze czegoś mi tutaj brakuje, żeby tego vloga zakończyć. Od jakiegoś czasu tak marzyło mi się, żeby nagrać jakiś film związany z ubraniami, ale nie wiem, jakoś nie do końca <laughs> wiem, czy to wyjdzie, więc postanowiłam, że tego dnia spróbuję sobie po prostu coś takiego nagrać i mogę to opublikować, mogę tego nie opublikować i tyle po prostu. W ogóle miałam tyle jakby rzeczy tego dnia, że na obiad zjadłam tylko mango, co nie jest zbyt mądre i nie polecam, ale po prostu pff, no nie jestem najlepsza w robieniu jedzenia. Sporo z Was pyta mnie także o makijaż, jak robię, więc takie najważniejsze rzeczy to to, że używam kredki do brwi, do podkreślenia oczu i brwi, korektora, żeby jakoś to wykończyć, różu, no i wiadomo, tuszu do rzęs. A do tego podkładu. I to jest taki mój podstawowy zestaw. Niby taki, wiecie, lekki filmik, co tam nagram ubrania, coś tam o nich opowiem, ale kurczę, to było dla mnie trudne, no bo co tak mówić o tych ubraniach? No nie wiem, to bardziej wygląda niż jest coś tutaj do mówienia, ale co zrobiłam, to mogłam, popróbowałam sobie różne opcje. Nie obiecuję, że ten film ukaże się na moim kanale, ale podjęłam próbę i to jest ważne. A potem Kamil wrócił z pracy.
Nie. Dobrze, to puszczam ci.
Kamil, nie uwierzysz, co się dzisiaj stało.
Tosia zwaliła aparat.
Nie, nie tym razem. Cieszę się, że we mnie wierzysz.
Zjadłaś pierogi.
Nie no, Kamil, no co się mogło stać?
No.
Co podejrzewałeś? O czym rozmawialiśmy, że co, co prawdopodobnie się dzisiaj wydarzy?
Będziesz nagrywała film o ubraniach.
Dostałam okres!
A.